Przyzwałem berserka, ale będzie bałagan. Zastanawialiście się kiedykolwiek, jak potoczyłoby się wasze życie, gdybyście się nie spóźnili na pociąg, inaczej poprowadzili jakąś rozmowę lub podjęli inne decyzje? Unlimited Blade Works jest właśnie taką alternatywną wersją wydarzeń, które znamy z serii Fate Stay Night. Podobnie jak w poprzedniej odsłonie, przyjdzie nam śledzić przygody Emi Shiro w wojnie o Świętego Grala. Tym razem jednak chłopak podejmie decyzje, które zmienią bieg wcześniej poznanych wydarzeń. Na wstępie uspokoję, nie uświadczymy tu zjawiska odgrzewanego kotleta. Fabuła różni się tak bardzo od wcześniejszej ekranizacji, że gdyby nie bohaterowie, można by Unlimited Blade Works wziąć za serię całkowicie obcą i niepowiązaną z Fate. O ile sam początek historii wygląda bardzo podobnie do adaptacji studia Deen, tak bardzo szybko przygody obierają nową, nieznaną wcześniej ścieżkę. I nie sprowadza się ona tylko do podążania do znanego celu inną drogą. Odwrotnie, znane nam uniwersum zostaje wywrócone do góry nogami. Związki między bohaterami, sojusze, walki, oszustwa, zdrady. Wszystko tu jest inne i nie sposób przewidzieć, co się zaraz stanie. Lecz poza nową, ciekawą fabułą, studio Ufotable z reżyserem Takahiro Miurą na czele zafundowali nam spektakularny pokaz swoich umiejętności. Akcja, mimo iż wartka, nie gna na łeb na szyję. Wydarzenia, postacie, sceny, dialogi, wszystko jest poukładane i ma dla siebie czas. Same walki za sprawą szczodrej animacji i muzyki, która prześcignęła nawet oryginalną ścieżkę dźwiękową gry, mogą stanowić wzór do naśladowania dla wszystkich produkcji akcji. Ale największa pochwała należy się za kreację głównej postaci. W tej adaptacji Shiro nie jest naiwnym, głupiutkim idealistą. W końcu, w końcu dostaliśmy bohatera, którego potrzebowaliśmy. Emiya jest bohaterem w prawdziwym znaczeniu tego słowa. Młodzieńcowi poświęcono dużo czasu ekranowego, pięknie ukazując jego osobowość, przekonania i ideały, które w realistyczny sposób ścierają się z bezlitosną rzeczywistością. Po latach czekania doczekałem się. Doczekałem się ekranizacji Fate, która idealnie adaptuje oryginał, która zaparła mi dech w piersi, która mnie porwała tak samo jak dawno temu zrobiła to oryginalna visual novel. Unlimited Blade Works jest animcem, które wszystkim gorąco polecam. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Jeśli się z nią nie zgadzacie, dajcie znać w komentarzach. Piszcie również, jeżeli chcecie, abym zrecenzował inne anime. Tymczasem, jeśli się podobało, proszę o suba i o łapkę w górę. Do następnego razu.